Hi friends.
Witajcie, przyjaciele.
I'm recording this video because it's very important.
Nagrywam to wideo, bo mam wam coś bardzo ważnego do powiedzenia.
Uh, about eleven months ago,
Około jedenastu miesięcy temu w Europie, w Polsce miałem pewne proroctwo.
I gave a prophecy in Europe, in Poland. And, uh, what God spoke through me at that time
I to, co Bóg powiedział mi w tamtym czasie,
is everything that is happening right now.
dzieje się właśnie teraz.
This mess, the people in panic and fear, everything I prophesied.
Cały ten bałagan, panika, strach, o tym wszystkim prorokowałem.
I'm not saying this to make myself sound as a great prophet, not at all.
Nie mówię tego po to, żeby zrobić z siebie jakiegoś wielkiego proroka. Nie chodzi mi o to.
But I'm telling you this because I have seen things in the spirit.
Ale mówię to wam dlatego, że w duchu zobaczyłem rzeczy bardzo klarownie.
I have recently prophesied that many churches are going to close down. Now they all shut.
Prorokowałem o tym, że wiele kościołów będzie zamkniętych i istotnie one teraz są pozamykane.
I've seen many more things, and many things are much worse than coronavirus.
Widziałem też wiele innych rzeczy, wiele rzeczy, które były gorsze od koronawirusa.
But I've never spoken them with anybody. They're written down, and they're just between me and God.
Nikomu nigdy nie mówiłem o tych rzeczach, zapisałem je i są one między mną i Bogiem.
But I want you to understand something.
Ale chciałbym, żebyście dzisiaj coś zrozumieli.
Three days ago,
Trzy dni temu,
at the beginning of this week, I was praying, and the Lord took me into the heavenly place and showed me very clear vision.
na początku tego tygodnia, kiedy się modliłem, Bóg zabrał mnie do nieba i pokazał mi bardzo klarowną wizję.
Vision.
Ona naprawdę była bardzo przejrzysta i klarowna.
I saw the coronavirus,
Widziałem koronawirusa
millions and millions and millions of these little viruses.
i miliony mniejszych wirusów.
And these viruses, suddenly they were ridden by demons. It's like demons were on top of those viruses and they were riding them like you would drive a car.
I zobaczyłem, że na tych wirusach jakby jadą demony, tak jak jeździ się autem.
So for me, it's very clear.
Dla mnie to było bardzo klarowne.
This has nothing to do with God judging people.
Koronawirus nie jest Bożym sądem nad ludźmi.
This is evil, this is awful, and this is from hell.
To jest złe, to jest paskudne i to jest z piekła.
And it's, it's, this is, it's demonic.
To jest po prostu demoniczne.
It's not just a virus, a sickness, it's demonic.
To nie jest po prostu wirus albo po prostu choroba. To jest demoniczne.
There are demons trying to really to attack humanity, which God loves so deeply.
Są to demony, które próbują zaatakować ludzkość, którą Bóg tak głęboko kocha.
But then I suddenly saw something else.
Nagle w tej wizji zobaczyłem jeszcze coś.
I saw that these demons, through these viruses, had no power over the life of any Christians.
Zobaczyłem, że te demony i te wirusy nie mają mocy nad życiem żadnych chrześcijan.
The Bible says, if thousand fall to your side, ten thousand to your right, it's
A Biblia mówi tak. Tysiąc padnie u twego boku, a dziesięć tysięcy po twojej prawicy, lecz ciebie to nie dosięgnie.
cannot touch you.
Ciebie to nie dosięgnie.
Every Christian knows Psalms ninety-one.
Każdy chrześcijanin zna Psalm dziewięćdziesiąty pierwszy.
But here is what I saw.
Ale wracając do mojej wizji,
These demons really, really wanted to enter into every single body.
Zobaczyłem, że te demony bardzo chcą wejść w ciała ludzi.
Esses tentavam entrar com, na vida de cada pessoa.
So how was they needed a new strategy.
A żeby to zrobić, potrzebują strategii.
Precisavam de uma nova estratégia.
And then I saw these powerful principalities. They were not little demons like on the virus.
E depois, nessa mesma visão, eu vi
I zobaczyłem wielkie, potężne zwierzchności demoniczne, które nie były takie małe jak te
principados,
Potestades, these
małe demony na wirusach.
eram enormes.
powers, these humongous, yeah.
Eles não eram como o vírus que era pequeno.
These were like rulers over territories.
To były zwierzchności terytorialne.
Ah, ah, eles reinavam sobre territórios.
And I saw these powerful demonic forces trying to find out a strategy how to enter into the lives of these people.
E eu vi que essas tentavam arrumar uma estratégia para entrar dentro da vida dessas pessoas.
I one knuły strategię, jak dostać się do ludzi.
And how they wanted to find a way that these demons can go into the lives of these people.
I jak wpuścić te mniejsze demony do ich życia.
E aí eles iam ver como demônios iam entrar na vida das pessoas.
And then they came up with this strategy.
E eles
A strategia była taka.
Fear.
medo.
Strach.
Fear equals faith.
Ah, medo
Medo é.
Strach równa się wiara.
é igual à fé.
Why?
Dlaczego?
You believe in the miracle?
Wierzysz w cuda?
Você acredita em milagre?
You believe what you, you will have what you believe.
Będziesz mieć to, w co wierzysz.
Você vai ter o que você acredita.
You believe the bad thing is going to happen to you.
A jeżeli wierzysz, że coś złego ci się stanie,
Que a coisa ruim vai acontecer com você.
Through fear,
to dokładnie to ci się przydarzy.
Medo,
now you also believe it.
Ze względu na ten strach.
também acredita.
So these principalities had this strategy.
Então essas potestades, elas tinham essa estratégia.
Te zwierzchności miały strategię.
Fear is the entrance that, no, fear is the way that we can open an entrance so that these demons can come in.
O medo é, é, é algo que abre uma porta que esses vírus entrem.
Strach był drzwiami wejścia dla tych mniejszych demonów.
So these principalities said,
I zwierzchności powiedziały tak.
Então essas, essas potestades disseram:
why don't we use the media and the social media?
Dlaczego nie użyć by mediów i mediów społecznościowych?
mídia e a, a social media,
Why don't we use the actual airwaves and the sound waves?
por que que nós uh, as, as
Dlaczego nie użyć fal powietrznych i fal dźwiękowych,
Ondas de som e ondas de ar, to find a way to open the doors into the lives of the people.
ondas de som e as ondas de ar, tem que
żeby znaleźć sposób na otworzenie drzwi życia ludzi?
ver uma forma de a, essa porta para as vidas das pessoas.
So they did.
I właśnie tak zrobiły.
Now please listen to me.
A teraz posłuchajcie mnie, proszę.
The fear of the coronavirus is the much bigger problem than the coronavirus.
Strach przed koronawirusem jest większym problemem niż koronawirus.
Coronavírus coronavírus.
What happens today?
Co dzieje się teraz na świecie?
Look at the strategy.
Zwróć uwagę na strategię.
Those powerful principalities have taken control of the airwaves and the sound waves.
Zwierzchności demoniczne przejęły kontrolę nad falami powietrznymi i falami dźwiękowymi.
Potestades tomaram controle
The sound waves, os ondas de som e ondas de ar.
Yeah. Yeah.
What did they do?
Co zrobiły?
Fizeram.
They controlled it.
Wzięły je pod kontrolę,
They spread the fear.
rozprzestrzeniły strach
Jogaram medo.
Many Christians say it's wisdom, it's being Sensible, it's fear.
Muitos cristãos falam,
Wielu chrześcijan mówi, to mądrość, to rozwaga, to strach.
ah, mas isso
Fear.
Strach.
Fear has been spread through principalities using the media.
Medo
Strach rozprzestrzeniany przez zwierzchności, które kontrolują media.
para trazer esse medo.
So what happened?
I co się stało?
Christians have opened their hearts to fear.
Chrześcijanie otworzyli swoje serca na strach.
Para medo.
We Christians should have been prepared to be the answer to this problem.
My, chrześcijanie, powinniśmy być przygotowani, żeby być odpowiedzią na ten problem.
What happened?
A co się stało?
All around me, Christians act and talk like the rest of the world.
Wszędzie dookoła mnie chrześcijanie mówią i zachowują się jak ten świat.
Just like that.
Dokładnie jak świat.
Because they are blind.
Bo są zaślepieni.
Please, my friends, let's wake up.
Przyjaciele, proszę, obudźmy się.
We are the light to this world.
To my jesteśmy światłem dla tego świata.
Jesus walked right where the lepers were to heal the lepers. He didn't hide away because he was afraid to be contaminated.
Jezus chodził dokładnie tam, gdzie byli trędowaci
And he healed them.
i On ich uzdrawiał.
He was not afraid to be contaminated.
On się przed nimi nie chował w obawie, że zarażą go trądem.
For years, the church has not walked in the authority that we should have walked in.
Od lat Kościół nie chodzi w autorytecie, w którym powinien chodzić.
And God has been speaking to me for about three years.
E Deus está falando comigo por três anos.
Those who follow me well, they know this.
A ci z was, którzy mnie słuchacie, wiecie, że Bóg od trzech lat mówi do mnie: przygotujcie się.
For three years, this has been the message that God gave me.
Od trzech lat Bóg dał mi taką wiadomość.
Prepare yourself.
Przygotujcie się.
Prepare yourself.
Przygotujcie się.
Time to walk with Jesus is finished.
Czas na chodzenie z Chrystusem się skończył.
It's time to run the race, not to walk.
Teraz pora ruszyć do biegu, a nie spacerować.
This is the message I've preached for three years.
Od trzech lat o tym głoszę.
If the people who walk with you have made you tired, how will you compete with the horses?
Jeśli biegłeś z pieszymi i zmęczyłeś się, to jak zmierzysz się z końmi? A jeśli zmęczyłeś się w spokojnej ziemi, w której pokładałeś nadzieję, co zrobisz przy wezbraniu rzeki?
Jeremiah twelve verse five.
Jeremiasza dwanaście pięć.
I've preached this for years.
Głoszę to od lat.
And now my heart breaks
A teraz łamie mi się serce,
as I see that my voice has not been heard.
bo widzę, że mój głos nie został usłyszany.
Não foi escutado.
Please, it's not about my voice.
I proszę was, to nie chodzi o mój głos.
Voz.
I don't live for myself.
Ja już nie żyję dla samego siebie.
I don't want any credit for this.
Ja nie chcę zbierać za to żadnych laurów.
But I'm a prophetic voice to the nations.
Ale jestem proroczym głosem do narodów.
The things that I've said are happening one by one.
I rzeczy, które powiedziałem, dzieją się jedna po drugiej.
But the church is not waking up.
A Kościół się nie budzi.
All this is all just the preparation for Christ to come back.
To wszystko jest tylko przygotowaniem na powrót Chrystusa.
Trust me, when I was in heaven, Jesus showed me he's about to come back.
Uwierzcie mi, podczas tej wizji w niebie Jezus pokazał mi, że wróci już niedługo.
Estava perto de chegar.
He's in the last minute.
To ostatni moment.
Get your heart aligned with the purpose of God.
Ułóż swoje serce w jednej linii z Bożymi celami.
Don't be a person that is chasing Everything this world has to offer.
I nie bądź osobą, która goni za wszystkim, co oferuje ten świat.
This is the moment for us to rise and to shine.
To jest czas dla nas, żeby wstać i zajaśnieć, żeby pokazać, że jest Bóg, który nas kocha, a Chrystus w nas jest nadzieją chwały.
Show the nation God loves us. And Christ in us is the hope of glory. Esperanza da Glória.
Esperança da glória.
So, what am I saying?
O que eu estou dizendo?
Am I against wisdom?
Eu estou contra
I czy ja mówię, że jestem przeciwny mądrości?
Sabedoria?
sabedoria?
No.
Nie, nie jestem.
I'm against fear.
Eu estou contra
Ale jestem przeciwny strachowi.
Absolutely, I will not open my heart to fear.
Absolutnie nie otworzę serca na strach.
Am I saying don't use precaution?
Czy mówię, żebyście nie używali środków ostrożności?
precavido?
No.
Não.
Nie.
But I'm saying don't do anything by fear.
Ale mówię, żebyście nie robili niczego ze strachu.
Pela atitude do medo.
May your eyes be open to see that behind this, what is happening through the media, are principalities that are evil.
Deixa nos seus olhos
Pozwólcie, żeby wasze oczy się otworzyły i zobaczyły, że za tym wszystkim, co dzieje się w mediach i na świecie, stoją zwierzchności demoniczne, które są złe.
So look at this vicious cycle. The people are quarantined now. They can't leave the house all over the world.
Dzisiaj na całym świecie ludzie są w kwarantannach i nie mogą wyjść z domu.
What's happening?
A dlaczego?
In the houses, they spend endless hours watching the news.
Bo w domu spędzą długie godziny na oglądaniu wiadomości.
horas e horas
As they watch the news, even more fear enters their hearts.
E como eles
A kiedy oglądają jeszcze więcej wiadomości, jeszcze więcej strachu wchodzi do serca.
Matthew twenty-four says this.
Uh, Mateus vinte e quatro diz isso.
The heart fails.
Ewangelia Łukasza, rozdział dwadzieścia jeden, werset dwadzieścia sześć mówi tak.
Fail them because of fear.
Vai, vai falir
Ludzie będą drętwieć ze strachu w oczekiwaniu tego, co przyjdzie na cały świat.
For fear, your heart
Będą drętwieć ze strachu.
por medo do seu
To przez strach twoje serce drętwieje.
Look at this demonic strategy.
Zobacz, jaka to jest demoniczna strategia.
Let's lock the people into the houses.
Zamknijmy ludzi w domach.
nas casas,
In the houses, they keep being addicted to the news.
Uzależnijmy ich od oglądania wiadomości.
ah, viciado na, nas notícias.
Viciado. More news, more news, more news.
Więcej wiadomości, więcej wiadomości, więcej.
The more news, the more fear there is in the heart.
A więcej wiadomości to więcej strachu w sercu.
And the more they wanna watch the news to see what's gonna happen next.
I jeszcze więcej dalszego oglądania wiadomości, żeby zobaczyć, co się zaraz stanie.
Listen.
Zrozum.
There's other news that you can listen to.
Jest inna wiadomość, której możesz posłuchać.
Jesus, the King of Kings, is coming back.
Jezus Chrystus, Król Królów, wraca.
Arise and shine.
Powstań i zajaśnij, bo w sam środek ciemności Twoje światło przyszło.
In the middle of darkness. Light has come.
A sua luz tem chegado.
Fill your heart with that kind of news.
I wypełniaj swoje serce takimi wiadomościami.
The Lord told me many years ago,
Wiele lat temu Bóg powiedział mi, nie róbcie tak.
don't do that.
Por anos eu estou dizendo, não faça isso.
Nie chodźcie spać, wypełniając swoich umysłów złymi wiadomościami.
Don't go to bed filling your mind with this.
Enchendo sua cabeça dessas coisas.
I nie wstawajcie z rana tylko po to, żeby złapać za telefon i zobaczyć, co się dzieje.
And the first thing no, don't be stuck in this cycle.
Nie! Nie siedźcie w tym demonicznym kołowrotku.
Estocado nessa coisa.
So Am I against doctors?
Czy jestem więc przeciwny lekarzom?
Never.
Nigdy w życiu.
Thank God for good doctors.
Ja dziękuję Bogu za dobrych lekarzy.
But what happens?
Mas o que acontece?
Now there are thousands of doctors affected.
Ale zobaczcie, co się dzieje.
Mas agora tem
Infected.
Teraz tysiące lekarzy jest chorych na tego wirusa.
They're infected with the virus.
Oni są chorzy na tego wirusa.
The one we put our trust in is now the one that we can't, that can't help us.
I ci, w których położyliśmy zaufanie, teraz nie mogą nam pomóc.
A confiança agora está infectado também.
What happens?
Więc co robić?
Put your trust in Jesus.
Zaufaj Jezusowi.
Confiança.
Confiança em Jesus.
Jesus saves.
To Jezus zbawia.
If you are not saved, if you don't have assurance that you are saved,
Jeżeli nie jesteś zbawiony.
Se você não tem a, a segurança que você
Jeżeli nie masz pewności zbawienia.
I mean, sins forgiven,
I mam tu na myśli przebaczone grzechy i świadomość tego, że między tobą i Bogiem wszystko jest dobrze.
right with God. Open your heart now and say with your own words
Teraz otwórz swoje serce i swoimi własnymi słowami powiedz.
and from your own mouth,
I niech z twoich własnych ust padną słowa: Boże, jestem grzesznikiem.
God, I'm a sinner. I need salvation.
Potrzebuję ratunku, potrzebuję zbawienia.
I need my sins forgiven.
Chcę przebaczenia grzechów.
I believe that Jesus died on the cross for my sins.
Ja wierzę, że Jezus na krzyżu umarł za moje grzechy.
Jesus morreu na cruz
I open my heart
Ja otwieram moje serce
and I receive Jesus as my only Savior.
i ja wyznaję Jezusa moim jedynym Zbawicielem.
Turn to Him.
Zwróć się do Niego.
But all those who know that they are saved,
A wy wszyscy, którzy wiecie, że jesteście zbawieni, uwierzcie mi,
trust me, there is something that is about to happen that's going to be much worse.
za niedługo stanie się coś, co jest jeszcze gorsze od tego, co dzieje się teraz.
But there's something that's going to be happen that's much better too.
Ale stanie się też coś, co jest znacznie lepsze od tego, co dzieje się teraz.
Harvest of souls for Jesus Christ
Nadchodzi największe żniwo ludzi dla Jezusa Chrystusa i będzie ono miało miejsce już niedługo, a my bądźmy częścią tego żniwa.
is about to happen. Let's be part of it. Everything is being shaken.
Dzisiaj wszystko się trzęsie,
Abalado. But Jesus and those who trust in him can never be shaken.
ale Jezusem i ludźmi, którzy Mu ufają, nie można wstrząsnąć.
This is my son,
Esse é meu filho.
To jest mój syn, tak naprawdę jeden z wielu moich synów.
my sons.
Zaadoptowałem go.
His name is Andre.
Ma na imię André.
I love him.
Kocham go.
I'm here at his house. Thank you. I'm here at his house in Seattle.
I jestem teraz w Stanach Zjednoczonych, w jego domu w Seattle.
And people have criticized me for doing
I ludzie skrytykowali mnie za to, że tutaj przyjechałem.
That's fine.
Ale nic nie szkodzi.
Isso é, é normal.
I kissed my wife.
Ja pocałowałem moją żonę i zapytałem, kochanie,
I said, sweetheart, are you okay with me traveling to America in this difficult time?
czy nie masz nic przeciwko, żebym właśnie teraz poleciał do Ameryki?
She said, yes, of course.
A ona odpowiedziała, oczywiście, że nie.
So I left.
Więc wyjechałem.
I love my wife.
Kocham moją żonę.
She said, okay.
A ona się zgodziła. I jestem tutaj,
So I'm here to bring hope
żeby przynieść nadzieję.
because Jesus is the king.
Porque Jesus é
Bo Jezus jest królem.
Let's continue to trust him.
A my dalej Mu ufajmy.
confiando nele.
Live by faith.
Żyj przez wiarę.
Fé.
Close your heart to fear.
Zamknij serce przed strachem.
Pro medo.
Turn off the news.
Wyłącz wiadomości.
Esquece as notícias.
Turn it off.
Wyłącz je.
Desligue.
Like people say to me all the time,
Ludzie cały czas mi mówią, ale Reinhard, przecież my musimy być poinformowani.
but Reinhard, we need to inform ourselves.
Mas, Reinhard, nós temos que informar as pessoas.
How do you know what you've been informed about is true or bad?
A skąd ty w ogóle wiesz, czy to, o czym cię właśnie informują, jest
True or wrong?
Se foi informado é certo ou errado.
prawdą?
How do you know where the influence comes from you, the news?
Skąd wiesz, co wpłynęło na tą wiadomość, która do ciebie dochodzi?
Das notícias, se está certo ou errado.
Listen, listen.
Posłuchaj.
Escute-me.
I knew about this mess eleven months ago,
Wiedziałem o tym wszystkim już jedenaście miesięcy temu.
before the news said one word.
Antes do noticiário
Zanim wiadomości powiedziały choć jedno słowo.
How about this?
A teraz uważaj.
Get your news from the Holy Spirit.
<laughs> Pega as
Bierz wiadomości od Ducha Świętego.
Say, Holy Spirit, you tell me what's going on.
Powiedz, Duchu Święty, to Ty mi powiedz, co tak naprawdę dzieje się na świecie.
You tell me.
Ty mi powiedz.
And here's the thing.
A teraz patrz, kiedy
o que acontece.
When he tells you,
On ci powie,
Ele te contar.
there's no fear.
w tym nie będzie ani grama strachu.
You can pray powerfully and effective.
Możesz modlić się z mocą i efektywnie.
Você pode uh, com poder e com segurança.
If, uh, yeah, here, listen.
Zobacz.
Escute.
Why can't God tell you what's going on in this world?
Dlaczego Bóg nie miałby ci powiedzieć, co dzieje się na świecie?
Children of God hear the voice of God.
Przecież dzieci Boga słyszą głos Boga.
So I'm going like this.
Więc ja zatykam uszy i mówię, diable,
I'm saying, devil,
Estou dizendo diabo
I don't want to hear what you are spreading around.
ja nie chcę w ogóle słuchać tego, co ty rozprzestrzeniasz na świecie.
no mundo.
I'm going like this.
Zatykam moje uszy i otwieram, mówiąc, Jezu,
Jesus, what do you say?
Jesus
co ty masz do powiedzenia? Co mówisz?
I'm gonna join my Jesus.
I dołączam do mojego Jezusa.
com Jesus.
Let's go.
Do dzieła!
Love you guys.
Mam na imię Anna Szczepaniak i jestem jedną z ewangelistek Kościoła Mocy, polskiego przebudzeniowego apostolskiego ruchu, który czyni realną różnicę w tym kraju. Pomimo tego, że nasza służba nie jest oficjalnie związana ze służbą Reinharda Hirtlera, jesteśmy takim kościołem, który opisał. Nie takim, który się chowa i kurczy i jest jak świat, ale takim, który czyni różnicę i wbija miecz słowa wszędzie. Uzdrawiamy chorych, wypędzamy demony, głosimy Ewangelię na ulicach, osiedlach, w aptekach, w kolejkach. Przyjeżdżamy do chorych, uzdrawiamy ich też przez telefon. To wszystko w imieniu Jezusa Chrystusa. Możesz znaleźć nas na YouTubie, na kanale o nazwie Artur Ceroński. Znajdziesz tam tysiące, tysiące, dobrze słyszałeś, nauczań, tysiące świadectw, nagrań z naszych ewangelizacji. Znajdziesz też tam uwielbienie Boga. Może takie, którego nigdy wcześniej nie widziałeś. W wolności, w radości, w sile. Jesteśmy dla Ciebie. Nie zmieniamy się. Tak jak Bóg. W czas dobry i w czas zły. W czas i w nieczas. Zawsze jesteśmy tacy sami, jak On. I nie zatrzymamy się do końca tego, co nazywa się dzisiaj. Bo On jest ważniejszy niż opinia publiczna. Także braci i sióstr. Kochamy ludzi i kochamy Boga. I realnie położyliśmy życie za ginący świat i za śpiący Kościół. Bardzo Was kochamy i bardzo chcemy być dla Was odpowiedzią i jesteśmy nią, jeżeli tylko zechcecie to dostrzec.
Wejdźcie na naszego Facebooka. Na Facebooku nazywamy się Kościół Mocy. I w galerii Kościoła Mocy, no też możecie wejść na Facebooka o nazwie Artur Ceroński. W galerii znajdziecie dużo zdjęć ewangelistów, na których właściwie są numery naszych ewangelistów, duszpasterzy, pastorów. Zadzwońcie do nas. Na chybił trafił. Do kogokolwiek. My już będziemy wiedzieć, co zrobić. Czy jesteś wierzący, czy niewierzący. Jakakolwiek jest twoja sytuacja, skontaktuj się z nami. Świat ginie, religia szaleje i piszczy ze złości, a Kościół Boga Żywego stoi z głową podniesioną wysoko. Nie z zadufania, ale z zaufania, bo my rozpoznajemy czasy. Rozpoznajemy znaki czasu. Jesteśmy tymi, którzy sieją, ale też tymi, którzy zbierają żniwo. Możesz do nas dołączyć, możesz nas posłuchać, możesz się z nami skontaktować, możesz nas opluć, jeżeli chcesz. Cokolwiek będziesz chciał zrobić, nie przejdziesz obojętnie, dlatego że jesteśmy jak Jezus. I ty też możesz być jak Jezus.